No wiesz, zmarnowałem czas na atak paniki, atak pomiędzy. <laughs>
Pokręcony róg i słodki uśmiech. Pokręcony żartownisiek jesteś!
A ty głównym grzechem.
Nie chcę więcej słyszeć o żadnej wygranej. O, o, bywasz nieporządny, lecz ja porządny nie jestem też. Nie, nie, nie byłoby tak cudnie, gdybyś nie był obok mnie.
Nie rozumiem, czemu marnujesz czas.
Mam zawsze czas, skarbie.
Bo nie jestem zbyt dobry, by tu zostać.
<laughs> Cholera, skarbie. Dużo nie zobaczysz.
Czego zobaczyć? O, o.
Jestem zaczętą płytą, nie ma się zamykać buźkę tą.
A co byś chciał, abym ją zrobił? <laughs>
O, o, na pewno jest ci dobrze.
Ty wiesz, że moje
serce stuka i puka gdzieś.
gdzieś.
Tak jak żabulka przez płotki skacze też.
Rabbit!
<laughs>